Dzisiaj tniemy trzy liście na dużej szklarni. Tak wygląda teraz rajka przed cięciem. Tniemy liście już przy klipsie i dwa u góry. Tutaj jeden, dwa u góry, odsłaniamy drugi tros praktycznie. Pomidorki już spore, widzicie? A tak wygląda rajka. A tak wygląda rajka po cięciu. Prześwietlone. Myślę, że gdzieś tak za dziesięć dni, zależnie od pogody, pierwsze czerwone pomidorki powinny nam się pokazać. Nie? Spore. Nawet drugi tros już ładny jest. Więc zwróćcie uwagę te głaskanie, co nam daje, nie? Że takie fajne, powyginane są te trosy, nie łamią się. Tam czasami oczywiście się zdarzy. Proszę bardzo.